Cześć widzowie, z tej strony EndermasterVR. W sumie już ostatni to już jest film, który wstawiam na YouTubie, ponieważ ze względu na to, że po prostu mam dosyć po prostu nagrywania na YouTubie i chciałem widzowie z tego miejsca po prostu wszystkim po pierwsze podziękować, pogratulować. Druga sprawa, chciałem serdecznie Was przeprosić, że niestety takie odejście wygląda. Wiem, mogłem zrobić to odejście lepiej, ale pomyślałem, że takie odejście po prostu zrobię. I tak jakby no dzisiaj nie widać mojej twarzy, bo nie chcę się pokazywać. To i tak i tak wiem, jak wyglądam, czy tak i tak każdy wie, jak wyglądam, ale ten filmik będzie na czarnym tle. Ze względu, że nie chcę się po prostu pokazywać, więc tylko po prostu mój głos będzie. I chciałem widzowie powiedzieć tylko, że ostatni livestream, który był dzisiaj o godzinie 14, niestety okazało się po prostu totalnym fiaskiem, ze względu na to, że dużo hejterów wbijało, dużo zaczęło poruszać tematy, na które nie miałem chęci odpowiadać, ani się tłumaczyć, ani się obielać, ani się bielić. I po prostu tylko zacząłem temat poruszać, bo chciałem po prostu ten temat raz na zawsze zakończyć. Niestety większość zaczęło dalej ten temat poruszać i po prostu jakby nie chcę jakby więcej pokazywać się na YouTube, jak i na livestreamie, ani nawet na niczym innym. Chcę bardziej skupić się bardziej na sobie i niestety większość mi odradzało, znaczy większość mi doradzało, żebym po prostu odszedł z YouTube'a, bo większość miało widać rację odnośnie tego, że mam na kanale samych trolli, że dużo osób tak jakby mi nie, znaczy po prostu mnie nienawidzi, mojej osoby, jak i mnie. I po prostu nie chcę jakby już nagrywać na YouTubie. Trudno, że te 2000 subów pójdzie na marne do kosza, ale po prostu nie chcę się jakby nie chcę się po prostu dalej udzielać na YouTubie i wszystkie materiały, wszystko pójdzie do kosza, ze względu na to, że ja wiem, że dużo się dzieje, wiem, że dużo jest trolli na moim kanale, którzy dużo piszą o mnie głupot, bzdur i nieprawdy. Też wiem, że dużo też rzeczy wyciekają o moich dziewczynach, czyli o Zewie, o jakichś tam innych dziewczynach, które nie są prawdą. Wiecie, ostatnio Drunkachi kiedyś, jak byłem u niego na streamie na Discordzie, też kiedyś tam hejterzy wbijali na live'a Drunkachiego, gdzie sam Drunkachi tłumaczył odnośnie tej sprawy.
I odnośnie tego wszystkiego. Więc jakby nie chcę już nagrywać więcej na YouTubie. To już ostatni film pożegnalny. Wiem, że tamten poprzedni film też jest aktywny jako publiczny. Tamten, co nagrałem wcześniej, dalej jest na YouTubie. Dałem go na publiczny, więc wiecie, po prostu naprawdę wkurza mnie to w tych ludziach, w tych widzach, w tych trollach, że jak coś im się powie, albo coś się powie na Discordzie lub na YouTubie, to oni to odbierają bardziej w inny sposób niż ja to rozumiem, I po prostu większość osób to negatywnie sposób to odbiera. I nawet jak coś powie się, to po prostu zaczyna się atak w moją stronę bez powodu i po prostu, wiecie, ja chciałem stworzyć coś pięknego, chciałem stworzyć fajną grupę, fajny kanał, fajną społeczność, ale po prostu zostało mi to odebrane, więc chciałem tylko przyznać rację Rexisowi. Rexis miał co do mnie stuprocentową rację, że się nie nadaje, że powinienem odejść od tej społeczności, odejść w zapomnieniu. Wszyscy mieli w sumie rację co do mnie. I bardzo tego żałuję, że w tamtym roku nie mogłem zrezygnować, że nie pomyślałem o tamtym pomyśle w 16 roku, co chciałem zostać youtuberem i nagle po prostu zostało mi to odebrane. Versus też miał co do mnie racji. W sumie wszyscy mieli rację. Stevie Szyszka, czy widzowie, czy to inni ludzie mieli co do mnie racji. I po prostu chciałem wam tylko was uświadomić, bo wiem, że część będzie waliło spekulacje, że po 3 tygodniach wrócę. Chciałem tylko powiedzieć, że ja już nie wracam na YouTube. To jest ostatni raz, kiedy wracam. Tak jak obiecałem na tamtym kanale, że jak coś się stanie, to po prostu odchodzę na zawsze. Widzowie, mam gierki, będę grał w gry niewinnie po prostu, ale nie będę nagrywał dla was filmów, bo to już nie ma sensu. Nie dość, że YouTube ma inny algorytm i ciężko się wybić, niestety, więc po prostu odchodzę. Odcinam się od internetu, od Discorda, od YouTube'a, od Steama, od wszystkiego. Po prostu chcę mieć spokój, luźne życie, a nie cały czas żyć w strachu i po prostu takich mieć toksikach na YouTubie po prostu. Więc Dziękuję jeszcze raz Wam wszystkim serdecznie, że byliście ze mną do końca kanału EndermasterVR i cieszę się, że mogliśmy coś pięknego stworzyć. Jeżeli Ty, drogi widzu, uważasz inaczej, że po prostu powinienem zostać, to po prostu uzasadnij to w komentarzu odpowiedzią, dlaczego, ponieważ i czemu po prostu. Jeżeli chcesz, żebym odszedł, no to też po prostu uzasadnij dlaczego i ponieważ. Ja niestety, moja psychika siadła. Nie mam w ogóle ochoty ani weny na nagrywanie. Całkowicie się spaliłem ze wstydu, jak się i kompletnie się wywaliłem. I wolę się, widzowie, skupić na sobie, na tym, żeby mieć lepsze życie w realu, niż robić po prostu kłopoty, problemy swojej rodzinie, jak i sobie. Więc naprawdę nie chcę już nikogo znać ani widzieć na oczy. Więc to tyle z mojej strony. Ja Wam jeszcze raz przepraszam, że tyle problemów, kłopotów Wam narobiłem, ale po prostu to już jest koniec kanału. Więc z tego miejsca, z tego mostu chcę się ze wszystkimi pożegnać i tyle. Po prostu nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Chciałem oczywiście wszystkich przeprosić. Wszystkich przeprosić z tego miejsca i żałuję, że wam tyle krzywdy narobiłem w tamtym życiu, jak i w tym roku. Sorki, że tak trochę gadam tak trochę dziwnie, ale jestem po prostu załamany zachowaniem moich ludzi na YouTubie, którzy po prostu nie potrafią zamknąć mordy na kłódkę, tylko dalej ten temat zaczynają drążyć, skoro ja ten temat już zakończyłem dawno temu i nie chcę do tego tematu wracać. Po prostu mam dosyć wszystkich, którzy tak nieschludnie mnie tak zaatakowali. Tyle. Więcej już nie będzie kanału. Pozdrawiam i cześć.